Siemanko, z tej strony Kamyk i kolejne otwieranie przed nami. Wiem, że mnóstwo tego przesyca to mój kanał w tym momencie, ale po prostu wiem, że to lubicie. To po pierwsze, po drugie, trzeba trafić legendę kiedyś. Po trzecie, no są takie tocy, że aż szkoda nie otwierać paczek. Swoją drogą, wbijcie na Facebooka mojego, link macie na dole, polubcie stronę, bo w czwartek chyba zrobimy relację z tego, jak z Oskarem. Jeżeli nie oglądacie albo nie oglądaliście mojej serii, gdzie gram na B-klasowych boiskach, to wiedzcie, że działo się, możecie to sprawdzić. Wczoraj wrzuciłem meczyk cały, była bójka, była czerwona kartka dla Oskara i właśnie z Oskarem jedziemy w czwartek prawdopodobnie do okręgowego związku tutaj, zobaczyć, jaka kara dla Oskara i tak dalej, więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak to się wszystko wydarzyło, śledźcie Facebooka, a my przechodzimy do otwierania paczek. Jak widzicie, w sklepie mam 25 paczek, no tych złotych nie otwieram, bo mi się nie opłaca, ale zobaczcie na to, mam dużą złotą paczkę premium, mega paczkę, paczkę rzadkich zawodników, złota paczka zawodników premium i złota paczka piłkarzy Prime. Do tego 11 paczek piłkarzy EPL Premium, więc liczmy na to, że coś będzie. Będę otwierał dwie paczki takie, jedną taką, dwie paczki takie, jedną taką. Zaczynamy bez walkoutu, pierwsza paczka, no i bez szału. Wiem, że chcecie oglądać wszystkie, wiem, że chcecie posłuchać mojego gadania, więc zapraszam do tego, żeby posłuchać. Jak widzicie, tych graczy już mamy mnóstwo, więc większość będzie szła na Quixel. No i cóż, sytuacja jest ciekawa dosyć, jeżeli chodzi o właśnie to, co się wydarzyło na boisku w niedzielę. Ta bójka, to wszystko. Na pewno jesteście ciekawi, jak to się rozwiąże, więc naprawdę zapraszam do śledzenia Facebooka, tam zdjęcia, relacje, zawsze to macie tam jako pierwsi, więc wam się opłaca. Dobra, wiecie co, były te paczki, teraz duża złota paczka premium, ta za 15 tysięcy, bez walkoutu. Niestety. Kiedy ja trafię legendę? Czy ktoś mi powie, czy w tym roku trafię legendę? Bo nie zanosi się póki co na to i po prostu no szkoda mi aż sam siebie jest, że każdy już trafia tą legendę, a mnie nie. Nawet ta różowa kupa tutaj, no ona chce, żebym trafił, ale coś no nie idzie. Dobra, kolejna złota paczka piłkarzy EPL Premium, bez dużej flary, bez zacięcia się. No, niby te paczki miały być właśnie EPL Premium, takie dobre, a tutaj nic, no po prostu nic nie leci. I to mnie troszeczkę martwi, że z tych paczek właśnie, gdzie są sami piłkarze z Premier League, no właśnie, nie chcę zaciąć odpowiednio. Dajcie znać, czy jak myślicie, czy w FIFA 18 te zacięcia dalej będą przypadkiem, czyli będziecie wiedzieli już wcześniej, że traficie coś naprawdę dobrego, czy jednak to usuną i nie będzie wiadomo tego. Dobra, mega paczka rzadkich kart, a już myślałem, że przycięcie będzie, nie będzie, nie ma dobrej flary. Co tu się wyprawia? Dlaczego to tak nie chcę dać, no? Czy ja byłem złym chłopcem, czy nie wydałem wystarczającej ilości hajsu na FIFA Pointsy? Myślę, że wydałem i należy mi się coś, no ale... No i bez walkoutu. Będę to pomijał, żeby no po prostu nie zanudzać was, nie oszukujmy się. Giro 83, ok. Troszeczkę większa flara pewnie przy nim była, ale to nie ma najmniejszego znaczenia. Znowu paczka EPL Premium.
A już myślałem, że znowu się przytnie. Po prostu serwery mulą albo coś, a ja się jaram, że tu zaraz będzie coś dobrego. Arnautowicz, dobrze, parę kart takich, reszta oczywiście muszę quicksellować, no bo mam te karty w klubie, no i po prostu tak głupio to wyglądało. Dobra, to teraz paczka rzadkich zawodników, bez walkoutu. Ejejej, to już trzecie moje otwieranie w tym tygodniu. Co, to była paczka za 50 tysięcy? Ja to myślałem, że paczka za 25, tak sobie otworzyłem na luzie, a to paczka za 50 koła była. I nic nie wyleciało. Ole, się strollowałem sam. Okej. Dobra, EPL Premium. Bez walkoutu. No wie, tych paczek nie da się sprzedać, tych EPL Premium. Nie da się sprzedać graczy z nich. Ale no cóż, trafienie takiego grajka jakiegoś dobrego, którego nie można sprzedać, typu na przykład Kante. Kante dałbym do składu, nawet do składu, gdzie grałbym w weekendowej lidze. Więc no cóż, niestety dać tak nie chcę. I to jest troszeczkę przykre. No dobrze, będę dalej później wymieniał tych zawodników. Pewnie za tydzień, znaczy teraz w piątek będzie Bundesliga albo Liga Hiszpańska i tam pewnie też będzie można robić paczki z piłkarzami właśnie z tych lig, więc na pewno zachowam te złote karty świecące na to, żeby po prostu właśnie odebrać jakieś lepsze paczki, mam nadzieję, więc zawsze będę to robił jakieś właśnie... Czekajcie, złota paczka, bo jeszcze zostało mi tak, dwie paczki takie i dwie paczki takie, czyli jedna ta, jedna ta, jedna ta. Większa flara, ale 84, Pjanic 85, okej, no to już jest dobrze, bo takiego Pjanicza można opchnąć za 16 tysięcy, wow, za 10 koła, niecałe. Myślałem, że jest warty z 30, a tu taka lipa. No dobra, no dobra. Myślałem, że będę bardziej zarobiony. No to jeszcze dwie paczki PL Premium. Zatnij się! A, jak mnie wkurza, kiedy nic nie wylatuje i muszę wam pokazywać takie badziewne pack openingi. No ale cóż, spędziłem trochę czasu robiąc te SBC, więc opłaca się wam to pokazać. Złota paczka piłkarzy Prime. Legendy nie zobaczę w tym roku. Jestem jedynym członkiem, który nie zobaczy w tym roku na swoim kanale takiego zawodnika, jakim jest legenda ktokolwiek. No nie mówię już o Pele. <laughs> Już myślałem, że przycięło, ale nie przycięło. Najgorszy pack opening na świecie. Mam nadzieję, że to zwiastuje, nie wiem, coś dobrego kiedyś. Trzymajcie za mnie kciuki i ja się z wami żegnam. Jutro na kanale Reddit. Przypominam, żeby śledzić mojego Facebooka. A otworzę jeszcze... Jest jakaś paczka promocyjna? Jest za 125 tysięcy jedna paczka. Wiecie co? Kupię FIFA Points i otworzę dla was specjalnie paczkę Ultimate. Paczka Ultimate przed nami. Zamknę oczy, nie mam słuchawek na sobie, nie słyszę co wypadnie, więc zamknę oczy na dosyć długo. Paczka Ultimate, zamykam, nie wiem czy jest walkout czy nie. Przeczekam jakieś, nie wiem, do ile mogę policzyć? Do Policzę do 10, bo do tylu potrafię. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mam zamknięte oczy nadal. Nadal nic nie widzę. 3, 2, 1. Ała. Ała. Nie wierzę w to po prostu. Nie wierzę w to. Czekajcie, jakie są jeszcze paczki promocyjne za 55, 30. No dobra, otworzę. Bez walkout. Nie, spadam stąd. Spadam. <laughs> Inwestycja życia w ogóle. Co to miało być? Co to miało być? Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.